Niedziela, 4 lipca. Andrzej Pasieka pod gruszą. Lipa, gryka. I jeszcze tam jest facelia, gorczyca. Ciągły pożytek, troszkę popadało. Choć jak się kopnie tą ziemię tu pod spodem, to sucho jak pierun. No słychać pszczoły. Dzisiaj jadę poprzekładać troszkę korpusy. Część miodu już jest zasklepiona. Cały czas coś się wybierało. Także te pożytki chyba lipowe będą pomieszane z tą gryką, facelią. Do tego lipa na lipie widziałem spać. No fajne pole. Zobaczymy, co tam przy ulach. Ładny zapach. Widzę, że pszczółki pracują. Duża lipa jest tu za tą akacją z tyłu. Widzicie, jak żółto. Tam jest kolejna. Już mam pszczoły we włosach, czyli muszę się przebrać. Coś mi się nie podoba, ale słychać szum. Praca. Ja już mam przy skarpetce coś nerwowe. I tutaj agresywna rodzina. Te dwie sztuki gryzą wszędzie, żądlą, po nogach, gdzie się da. Ale mają nazbierane. Te cztery ramki przejrzałem. Jest nanoszony nakrop. Półnadstawka. Dopełniają te dzikuski. No zobaczcie. I kolejna. Jeszcze parę dni. Damy tą nadstawkę na górę. Tylko musimy coś odwirować, bo w tym sezonie brakuje ramek suszu. Tak to jest, jak się powiększa rodziny. Powiększa się pasieka. Zobaczcie, wszystko fajnie zalane. Bez kraty odgrodowej. Matka nie poszła z czerwieniem do góry. Po prostu zalały to. Super. Dobra. Jeszcze później pokażę, jak to w innych wygląda. No i tak. To jest druga ramka. Matka ma gdzie czerwić. Gdzieś tu była przed chwilą. Zaznaczona żółtym flamastrem. O, jest tutaj. Chodzi sobie.
Widzicie, część węzy jeszcze odrabiają. Matka ładna. Składam, nie rozbieram dalej, bo to nie ma sensu. Niech sobie pracują swoim rytmem. I właśnie na tą łąkę, gdzie tam jest jeszcze coś innego. To jest facelia. No jakieś poplony były. Gorczyca bodajże, czy rzepak. A tam dalej jeszcze inny poplon. Stąd w nadstawkach jest tyle miodu. Tam pięknie. Tam jest mokro, mokrzejszy teren i dlatego może inaczej to. Ale już dzisiaj nie mam czasu, żeby tam jechać. Może następnym razem. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.